Jest tak ciepło, do Ameryki lecimy. No co, auto trzeba umyć, co? Przyjechaliśmy zaliczyć zgon. Jesteśmy w Ameryce. Siemaneczko wszystkim. Jako że ostatnio jest bardzo ciepło w Polsce, jest bardzo upalnie, wręcz afrykańskie temperatury, to postanowiłem wyjechać sobie na małe wakacje. Wyjechałem, słuchajcie, do Ameryki. Dawaj, mordo, lecimy.
Ty mordo, gdzie ty chcesz jechać?
Ty, jak to gdzie? No jest tak ciepło, do Ameryki lecimy.
Ty, do zgonu jedziemy, a nie.
Do zgona? Dobra, to do Ameryki, do zgona. Ładuj się. Jednak po drodze uznałem, że w Ameryce trzeba jakoś ładnie wyglądać, jakoś się prezentować, więc postanowiłem jeszcze po drodze umyć auto. Na wyższanie lecimy.
Ty, ale co ty robisz?
No co, auto trzeba umyć, co?
Ale kabrio bez dachu?
Oj. No i co, no już się lśni chyba, co? Elegancko wygląda. Trasa się dłużyła, dłużyła, dłużyła. Byłem już bardzo zmęczony, no i po drodze zaliczyłem zgon. No już prawie Ameryka, ale w międzyczasie przyjechaliśmy zaliczyć zgon. A więc oficjalnie podchodzimy do znaku. Zgon zaliczony i lecimy do Ameryki. Jednak ostatecznie po próbach, przeciwnościach losu dojechałem w końcu do Ameryki. No drodzy Państwo, jesteśmy w Ameryce. Myślałem, że to będzie jakaś większa metropolia. Proszę bardzo, jakby ktoś nie wiedział, Ameryka. Przejedziemy się zaraz, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy właśnie w Ameryce. Wielka metropolia. Gdzie jest Chicago, gdzie jest Miami, gdzie jest inna mieścina? Zaraz zobaczymy. No jedziemy właśnie tą Ameryką. Zobaczyć, co tu jest. Raptem 3 domy na krzyż, ale spokojna mieścinka, mimo że położona zaraz przy autostradzie. Trochę przesrane tak przy autostradzie. Ale nawet mają szpital. Nawet mają szpital. To wow. I uwaga, uwaga, zbliżamy się już do końca. I to jest prawie koniec Ameryki, no. Po prawej mamy Zalando. No i co?
Marzenie spełnione, byłem w Ameryce, jak Krzysztof Kolumb. Teraz wracam do domku. Siema. No i co? Odwiedziłem Amerykę i to bez wizy. Czas zwiedzić jakieś inne, ciekawe polskie miejscowości, polskie wioski. Ciekawe, jakie tam są jeszcze. Najbliżej to chyba będę planował pojechać teraz do Afryki. Skoro była Ameryka, to w najbliższym czasie będzie Afryka. Jeśli Wam się spodobał vlog, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zostawić suba na kanale. Niebawem następna miejscowość. Siemaneczko i do zobaczenia.